Czechy, miasto Nachod. 2 kilometry od granicy polskiej. Ładna panorama. Kamieniczki, sklepik i różne wkoło. Są nawet klienci do odpoczywania sobie przy fontannie. No, fajne miasteczko z ładnym, pięknym rynkiem. Troszkę przejdziemy w koło tego rynku, zobaczyć, co tu jest ciekawego, ale jak widać, jest dużo ładnych, ciekawych rzeczy, które można sobie, będąc w tych stronach, obejrzeć. No jest tutaj jest świetny ratusz. U góry tam jakiś klasztor, ale już na pewno to nieczynne, tylko dla zwiedzających.
Wstań, to zrobimy wam z urzędem. Wstań.
Różnych monumentów wkoło.
Wszędzie. Pogoda dopisuje nam, ciepło. Super. Jesteśmy w sanatorium Jan Kazimierz. Zabiegi. Super. A przy okazji można troszkę pozwiedzać. Naprzeciwko hotel Urbanka, kawiarnia, restauracja. Także jedno przy drugim ekskluzyw. Także obeszliśmy w koło rynku. Fajnie, czyściutko wszędzie. Tam jest muzeum, restauracja, tak. No, punkt informacyjny, antykwariat. No, można sobie pochodzić, jak ktoś ma czas.
Ładne kwiatki w donicach takich dużych. Ławeczki, fajny, fajny ryneczek. Nawet mamy sieć o tu komórkową. Fajny spacerniak wyłączony od wszystkich pojazdów, jedynie może rowerem, ale samochodem tu nie wjedzie. Można sobie swobodnie spacerować i czuć się bezpiecznym.
Motor! Motor!
O, nawet kebab. Tutaj, jak i wszędzie w tych miasteczkach, kebab, pizza zamiast kiełbasy i żurku.